Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.18 moda, który się nazywa Xaero's Minimap i dodaje nam minimapę, żebyśmy się nie zgubili w naszym świecie minecraftowym. Również zainstalujemy sobie drugiego moda, który się nazywa Xaero's WorldMap i dodaje nam dużą mapę, żebyśmy <laughs> się nie zgubili na naszym świecie. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać 5 plików z internetu. Zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z pobieraniem Fabrica. Klikamy na ten przycisk szary Download Installer i stąd pobieramy plik. Następnie przechodzimy do kolejnej strony, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Fabric API. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.18, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda Mod Menu. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, co mamy zainstalowanego w naszym Minecrafcie. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.18, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy właśnie moda Xaero's Minimap. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.18 i jeszcze sprawdzamy, czy bierzemy plik na Forge'a czy na Fabrica. Jako że pobieraliśmy Fabrica to i instalujemy to na Fabriku, to musimy pobrać plik Fabrica na 1.18. Zatem klikamy tutaj na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na ostatniej już stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda Xaero's WorldMap. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy tak samo jak poprzednio fabrikowego pliku na wersję Minecraft 1.18. Klikamy tutaj strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i gdy już mamy pobrane te wszystkie pliki, to możemy instalować. I co robimy? Naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam wtedy takie okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent, klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu .minecraft, wchodzimy do niego. Szukamy teraz folderu versions, wchodzimy do niego i sprawdzamy, czy w folderze versions mamy folder 1.18. Jak tak, to OK, a jak nie, to klikamy to uruchamiamy launcher, grę, chociaż raz na wersji Minecraft 1.18. To wtedy tutaj w folderze versions stworzy nam się folder 1.18. No i jak już mamy ten folder, to instalujemy. I zaczynamy instalację od Fabric Installera, nie mylić z Fabric API. Także klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik Fabric Installera. Chwilkę czekamy.
I pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, mamy wybraną już wersję Minecraft 1.18, zatem nic nie musimy zmieniać. Klikamy Install i po chwili jest sukcesem zainstalowane. Klikamy OK, to zamykamy i widzimy, że w folderze Versions stworzył nam się nowy folder Fabric 1.18. Zatem zamykamy teraz to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, a jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Fabrikiem, po czym klikamy Play. Tutaj zaznaczamy, tutaj znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się zainstaluje Fabric i uruchomi się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Fabric jest zainstalowany. Na razie nic z tym nie możemy zrobić, zatem wychodzimy z gry i instalujemy pozostałe pliki, czyli znowu naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent. Klikamy OK i wyskakuje nam folder roaming. Wchodzimy do folderu .minecraft i szukamy tym razem folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta razem z Fabrikiem. Także wchodzimy do folderu mods i teraz zaznaczamy pozostałe pliki i przerzucamy je wszystkie do folderu mods. Mamy je tutaj w folderze mods, są zainstalowane, zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Fabrikiem, po czym klikamy play i znowu czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widzimy, mamy zakładkę Mods dzięki właśnie modowi mod menu, zatem wchodzimy do tej zakładki i patrzymy, i widzimy, że, <clears throat> sorry, że mamy zainstalowane moda mod menu. Gdy klikniemy tutaj, widać, że jest zainstalowany. Moda Xaero's Minimap i moda Xaero's WorldMap. OK, wychodzimy stąd i tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player. Tu sobie zrobimy peaceful, żeby nas nic nie zjadło. Zawsze zezwalam na cheaty. Poza tym, jeżeli chcemy się teleportować dzięki mapom, to musimy mieć włączone cheaty. Więcej opcji świata. Zawsze sobie dodaję skrzynkę bonusową, bo czemuż by nie. OK. I tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i mamy nowy świat. Jak widać, mapa jest zainstalowana. Pokazuje nam tutaj miejsce, w którym jesteśmy. Tutaj na środku jest nasza postać, aczkolwiek jej nie widać, bo jest na białym terenie. <laughs> Także niestety jej tutaj nie widać, ale się przemieszczamy. Ok, i cóż trzeba zrobić, żeby na przykład sobie ustawić tę mapę po drugiej stronie?
Otóż klikamy Escape, Options, Controls, Keybinds i zjeżdżamy sobie w dół i szukamy Xaero's Minimap i ustawienia minimapy, czyli Minimap Settings są pod literką Y. Zatem wychodzimy stąd, wychodzimy, wracamy do gry, klikamy Y i tutaj mamy właśnie ustawienia minimapy. Minimapa włączona jest w tej chwili, teraz wyłączona, nie ma jej. Włączona, OK. Zmień pozycję, change position. Klikamy tutaj i teraz możemy sobie tę mapę gdzieś przestawiać, gdzie chcemy. Confirm, czyli zatwierdź. OK, także mamy już tutaj mapę. View settings, czyli jak mapa ma wyglądać. Wchodzimy w to i tak, size auto 57, czyli taka jest duża, a może być taka nawet. No dobra, zostawimy sobie taką. Shape square, czyli kształtu kwadratowego albo okrągłego. Może sobie zrobimy okrągłe i ciut sobie ją powiększymy. O, o, o. Dobra, 70 zrobimy. Lock minimap north off, czyli wyłączone jest blokowanie na północy, czyli jak to jest wyłączone, to obraca nam się tutaj świat i zawsze widzimy, w którym kierunku idziemy. A jeżeli zrobimy tak, to zawsze mamy północ na górze. Jak widać, tutaj jest taka strzałka, ta strzałka prezentuje nas właśnie i tutaj, gdzie jesteśmy zwróceni w tej chwili tak bardziej na południowy wschód. Czyli jak to odblokujemy, to widać, że idziemy właśnie tutaj na południowy wschód. Ok, lightning, nie wiem, co to jest. Dobra, tutaj już chyba nic więcej. Dobra, nic więcej. Ok. Teraz tak, Entity Radar Settings, czyli tutaj jakie są ustawienia entitów. Ok. Information Settings, czyli Display Coordinates, czyli pokazuje nam nasze koordynaty, są włączone. Żeby nam pokazywało biom, jest wyłączone, włączymy sobie, bo chcemy wiedzieć, w jakim biomie jesteśmy. Display Game Time wyłączony i tutaj tam są wyłączone. Light level możemy sobie Block sky all off. All. OK, OK. I teraz nam pokazuje, że tutaj jest światło 15, czyli tutaj nam się raczej nie zespawnują stwory, potwory. Ok, tutaj też, a tutaj, tu już jest 14, także jest tutaj jasno. Nie zespawnują nam się tutaj potwory. Y znowu. Cóż tu mamy? Nie wiem co. Change position, block map settings. Nie wiem, co to jest. Overlay settings. Aha, czy ma pokazywać chunki? Aha, kolorki jeszcze jakie są chunków. No dobra, zobaczmy sobie tutaj light overlay. Ok. Co on nam tutaj pokazuje? Nie wiem. <laughs> Ok. Slime chunki. O, zaznacza nam tutaj, gdzie są slime'owe chunki. Ok. Dobra. I co tu jest? Waypoint settings. Ok. Tutaj są ustawienia waypointów. Ok. I same waypointy. Wchodzimy w to i możemy sobie stworzyć nowego waypointa. Add, edit. Sobie stworzymy tutaj S, T, A, R, T, że tutaj wystartowaliśmy. Może różowy, żeby było widać. OK, OK, OK. Jak widać, mamy tutaj takie S na środku, mamy chunki zaznaczone na różowo też. OK, zróbmy sobie game mode creative. Creative sobie zrobimy. OK, enter. I możemy sobie gdzieś polecieć, na przykład na tę górkę, albo do niedźwiedzi. O, małe nawet są niedźwiadki. No akurat nam się taki biom trafił. Nieciekawy, jeżeli chodzi o mapę. <laughs> Ok, zobaczmy sobie tutaj. Tutaj sobie staniemy. Tam widać nasze miejsce spawnowania się, startu. No i tutaj sobie zrobimy Y waypoints i dodamy sobie tutaj, tutaj, tutaj jesteśmy na zielono. O tak, zielono. Confirm. Ok, i teraz możemy się przeteleportować na start, czyli klikamy tutaj na start i teleport. Jesteśmy z powrotem w miejscu startu.
A tam mamy miejsce tutaj. <laughs> I teraz tak, w zasadzie na temat minimapy to jest wszystko, ale mamy przecież jeszcze zainstalowaną dużą mapę. Zatem, żeby wejść na dużą mapę, to klikamy Escape, Options, Controls, Keybinds i w dół sobie jedziemy i mamy Xaero's World Map i żeby otworzyć mapę, to klikamy M, a żeby otworzyć ustawienia mapy, to klikamy nawias kwadratowy w tę stronę odwrócony. Czyli M jest World Mapa. OK, OK, OK. I jesteśmy z powrotem w grze i teraz klikamy M i mamy mapę. Jak widać, mamy zaznaczone miejsce startu. O, wioska tu jest. O, to widać od razu, że coś jest. Także widać już od razu inny biom. I tutaj mamy nasze miejsce tego zaznaczenia tutaj. Czyli tak, jeżeli sobie teraz na tej mapie klikniemy prawym przyciskiem myszy na to, to widzimy tutaj, że musimy kliknąć na T, żeby się teleportować do tego waypointa. Czyli trzymamy strzałkę nad tym tutaj i klikamy T i jesteśmy już przeteleportowani tutaj. Czyli znowu duża mapa, wróćmy, albo teraz sobie polecimy w stronę tego właśnie. Od tutaj lecimy w stronę S startu. OK. Tutaj sobie troszkę skręcimy i troszkę sobie z powrotem skręcimy. I teraz, gdy wejdziemy w mapę, to widzimy, że tutaj takie malutkie kropeczki pokazuje nam, jak przechodziliśmy tę drogę od tutaj do startu. Ok, także polećmy sobie, gdzie ta wioska jest. Tutaj jest ta wioska. O, mamy wioskę, mamy inny biom. Możemy sobie tutaj zrobić kolejny waypoint na mapie dużej. Klikamy prawym przyciskiem myszy i create waypoint. I tutaj jest wioska. Zrobimy ją sobie na złoto. Confirm. Ok, i mamy wioskę, i mamy start i tak dalej. Także wszystko tu widać. Tę mapę można sobie właśnie tak przesuwać, powiększać kółkiem, pomniejszać kółkiem. No i to w zasadzie też jest wszystko na ten temat. Także jak widzicie, mod działa.
Ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Zapraszam Was do oglądania moich serii, serii z Minecrafta Sky Factory 1 oraz serii z Minecrafta też Solo 5, jak również serii z Sims 4 Dynastia Piastów. I jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do kanału Craftstonesa. A tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.